Żeby móc tworzyć, musi być przestrzeń, musi być oddech i przede wszystkim brak konkretnych ram, a już nie daj Boże jakiegoś przymusu. I ten czas, który gdzieś tam upłynął, pozwolił mi spojrzeć na to troszeczkę z dystansu. Dziś po czasie, jak otwieram komputer i patrzę na niektóre projekty, czy też poszczególne zdjęcia, to twarz mi się uśmiecha, bo widzę, że to jest wszystko bardzo fajne i jeszcze bardziej chce mi się, jakby nie tyle może co chcę, to po prostu ta inwencja się rozpycha na tyle mocno w środku, że muszę coś po prostu stworzyć, ponieważ tworzy się samo we mnie, ja tylko jakby dalej to przekładam. Chciałby się powiedzieć na papier, to już nie ten czas dzisiaj, na matrycę. Urodziłem się dość niedaleko, bo w granicach 40 km stąd. Później przez te życie dorosłe, że tak powiem, opuściłem te miejsca, to miejsce, te miejsca wszystkie. Wyjechałem gdzieś daleko w świat. I wciąż zastanawiałem się, gdzie ja się osiedlę. Znalazłem ogłoszenie, że tutaj niedaleko jest bardzo fajna ziemia do kupienia nad samą Odrą. I ruszyłem, żeby zobaczyć okolice i zapomniałem o tym niezwykłym, cudownym miejscu, jakim jest właśnie Dolina Słubi, gdzie jesteśmy. Miejsce o tak ogromnym potencjale przyrodniczym, ale pomijając przyrodniczy potencjał, to estetyczny dla nas, dla fotografii, fotografów. Mam to w głowie, żeby kiedyś zrobić książkę z tego miejsca.
Absolutnie jest to moje miejsce. Miejsce, które pozwala twórczo się wyżywać. Nie zawsze trzeba coś robić z tą twórczością, wystarczy, że ona występuje w głowie. A ta przestrzeń tutaj powoduje, że ta twórcza część człowieka rozwija się doskonale. Moja droga fotograficzna rozpoczęła się od fotografii przyrodniczej i nigdy się nie skończyła. Ja bym powiedział jakby odwrotnie. No, zaczęła się moja fotografia tak naprawdę nad Odrą właśnie, czyli jesteśmy troszeczkę u źródeł, no bo ona się zaczęła nad Odrą dokładnie. Ona wtedy się nie zaczęła może z aparatem. Ja jeszcze wtedy nie wiedziałem, co się ze mną dzieje, ale bywałem tutaj z ojcem na rybach i był moment, w którym ta wędka gdzieś lekko odeszła na bok i zacząłem po prostu bardziej patrzeć. Na początku nie rozumiałem tego patrzenia, nie wiedziałem, co się ze mną dzieje, nie wiedziałem, dlaczego patrzę, albo dlaczego odłożyłem wędkę i poszedłem na spacer na zasadzie. Dziś oczywiście wiem po latach, że to była ta część twórcza, która chciała wyjść na światło dzienne, ale jeszcze nie wiedziała jak. Ponieważ ja też troszeczkę gdzieś na jakichś instrumentach pogrywam. Po prostu jest ta twórczość, po prostu gdzieś ona istnieje. No w moim przypadku skończyło się na aparacie, ale zaczęło się tutaj, nad Odrą. Fotografia przyrodnicza była wstępem do całokształtu, że tak powiem, bo w niedługim czasie do tego wszystkiego doszły podróże, a podróże tam mamy do czynienia z każdym gatunkiem fotografii, tak? No bo tam jest i przyroda, i praca z człowiekiem, i praca z pejzażem. Uważam tę fotografię podróżniczą za królową w jakimś sensie, ponieważ wszystkie te główne trendy w tej fotografii się zawierają. Takie popołudnie piękne jak dziś, prawda, jest jak zawsze tutaj cicho, pięknie, konie chodzą, pasą się, słoneczko delikatnie gdzieś tutaj Jeszcze muśnie tą łąkę, tą przestrzeń. I to pozwala na to otwarcie umysłu. I takie patrzenie właśnie w jakimś sensie w nicość pozwala na tą dogłębną analizę, na to budowanie kadru. Kadry nigdy nie powstają podczas ich wykonywania. Może nie nigdy, ale w większości, przynajmniej w moim przypadku. Zdecydowana większość jest przemyślana wcześniej i kadr powstaje w głowie. Właśnie na przykład tak jak tutaj sobie siedzę i rozmyślam nie nad tym, co już zrobiłem, bo to, co zrobiłem, już było, ale nad tym, co mogę zrobić, to jak najbardziej. To miejsce bardzo mi sprzyja do tego. W moim przypadku nie ma przypadków. Nie ma czegoś takiego, że coś mi wyszło. Bo ja też wychodzę z założenia, że jeśli coś mi wyszło, to nie znaczy, że, to znaczy, że tego nie kontroluję. A jeżeli tego nie kontroluję, no to nie jest to jakby moja materia. Wiadomo, że są części, które się wkradają gdzieś i nam polepszają albo psują ten wymarzony kadr. Ale oś, kierunek, czy też czasem dokładny pomysł jest skrupulatnie analizowany i przemyślany dogłębnie. Nieważne, co filmujemy, tylko czy fotografujemy, tylko jak. I to jest całe clue. Bo jak ja to powtarzam często, no nadal można zrobić zdjęcie ważnego człowieka, niezależnie od preferencji politycznych, czyli załóżmy prezydenta, i może być to byle jakie zdjęcie, a równie dobrze można zrobić wspaniałą fotografię mojemu ogrodnikowi, prawda? Więc temat jest mniej istotny. Podejście, temat jest po prostu temat. Temat nie ma znaczenia. Stworzenie dobrego kadru to jest powstanie we mnie i wokół mnie energii, która Pozwala mi dłużej żyć zapewne i na pewno lepiej żyć, ciekawiej, pełniej, żyć bardziej pełnią życia, ponieważ po stworzeniu dobrego kadru radość jest niewypowiadalna. Ja nawet nie potrafię tego jakby wyjaśnić. To jest coś na innym poziomie znacznie. Dlatego twierdzę, że fotografowanie to nie jest pstrykanie, to jest coś znacznie więcej, ponieważ zamknięcie tego czegoś w tym danym momencie, w tej jednej sekundzie, ułamku sekundy w kadrze, tak jak ma być, tworzy swój osobny wszechświat. Jeżeli, bo to się nieczęsto zdarza, zaznaczam, ale się zdarza, bywa, jak to się dzieje, to wtedy są te właśnie okrzyki radości, dzikiej radości. I ten okrzyk jest nie do powstrzymania. To są rzeczy, które się dzieją troszeczkę poza nami. Bo przecież ja sobie nie wymyślam, że ja wrzasnę z radości, tylko to jest taki rodzaj energii i radości, że on po prostu musi wybrzmieć dosłownie i werbalnie. Teraz właśnie miałem taki moment, niedawno, dokładnie z 2 tygodnie temu, bo cały czas jestem w tej sesji właśnie komercyjnej. Tworzę materiał dla nowo powstałej spółki i nawet tam, znaczy może nawet nie nawet tam, bo właśnie nie o to chodzi teraz, nie chodzi o to co, tylko cały czas chodzi o to jak. Czyli znowu dochodzimy do tego, że temat jest mniej istotny, ponieważ i w tych rurach, tam gdzie jestem teraz, w tych instalacjach i ciężkich tematach, bo to jest też bałagan i burdel wielki w tym wszystkim, jestem w stanie odnaleźć iskrę. Iskrę taką, która mnie doprowadza do przepotężnej radości. Przepotężnej radości, kiedy zamknę ten kadr i widzę, jak jest absolutnie wspaniały. Dlatego, jeszcze raz podkreślam, fotografowanie to nie pstrykanie i dodając jeszcze, właśnie o to chodzi, że tutaj to dzieło przypadku oczywiście, że się bywa, wkrada się, ale jego jest coraz mniej, że tak powiem. Tutaj naprawdę to jest coś znacznie więcej. Mrożek ma na mnie ogromny wpływ i spotkałem się z człowiekiem, który komunikuje się ze światem w zupełnie inny sposób, pisany, czyli słowem, prawda? Ale wrażliwość jest zbliżona. Połączenie tych dwóch kwestii, słuchanie jego, powiększyło dla mnie tą bazę wrażliwości. Czyli krótko mówiąc, po prostu wrażliwość słowna w jakimś sensie spłynęła na mnie poprzez Mrożka, poprzez jego słuchanie. Ja już nie mówię o jego dziełach, o czytaniu jego dzieł czy coś, tylko po prostu przebywanie z nim i rozmowa z nim powodowała, że nierzadko ciężko mi się oddychało. Dosłownie ciężko mi się oddychało, ponieważ tak, tak wiele potrafił wzbudzić emocji. Samo przebywanie z takimi ludźmi powoduje, że człowiek się dobrze czuje. Jak dobrze się czuje, to też ma wpływ, to wiadomo, no słuchajcie, to wszystko ma wpływ na nasze widzenie, a nasze widzenie ma wpływ na to, co zamykamy w kadrze, więc szukajmy mistrzów, rozmawiajmy z nimi, zadawajmy im pytania, bądźmy krnąbrni czasem, twórzmy oczywiście swoje spojrzenie, twórzmy swój warsztat, ale i nie powtarzajmy oczywiście po nich wszystkiego, bo to nie o to chodzi. W inspiracji nie chodzi o to, żeby naśladować jednego czy drugiego mistrza. W ogóle nie w tym rzecz. Pomiędzy wierszami znajduje się to wszystko, co możemy, co powinniśmy i co nas będzie lepiło i budowało na lepszy obraz, że tak powiem. Projekt Bielik, czy przestrzeń po prostu. 3 miesiące w roku przez 11 lat ciągłej medytacji nad kadrem. Inspiracją do fotografowania bielika była przestrzeń i kiedy byłem na Zalewie Szczecińskim, zobaczyłem przestrzeń przecudowną. Ona mnie tak zainspirowała, że chciałem ją sfotografować i żeby móc sfotografować przestrzeń, to każdy fotograf o tym wie, że to jest bardzo trudne, właściwie trochę niewykonalne, ponieważ wszystko, co jest tak szerokie, jest płaskie, więc potrzeba pierwszego planu, żeby jakoś tą przestrzeń nakarmić, oddać jej skalę. I postanowiłem, że moim wypełnieniem przestrzeni będzie po prostu bielik. No właśnie na przykład tutaj mamy ten przykład wykorzystania bielika w przestrzeni, prawda? Bo głównie chodziło mi oczywiście o tą przestrzeń, która przed nami, no ale sama w sobie byłaby dość płaska i trochę nudna. I to są na przykład tego typu kadry, które absolutnie powstają w głowie i naturalnym też jest faktem, że on mógł mi nie wlecieć w to miejsce w tym momencie. Oczywiście, że tak. Ale trzeba zrobić wszystko, co jest możliwe, żeby to się wydarzyło. I akurat tutaj mi się to wydarzyło, więc ja oczywiście nie uznaję tego za przypadek, bo to nie jest żaden przypadek, bo to było naprawdę uszyte wszystko skrupulatnie, wyczekane. I oczywiście, że bardzo chciałem, żeby on się tutaj pojawił. On się pojawił. Zawsze myślę o tym, kiedy nacisnę spust migawki, nie robię długich serii, tylko wyczekuję na odpowiedni moment. Spójrzcie właśnie, jak to wygląda, prawda? To jest kwestia właśnie tej przestrzeni, w której jest wpięty, no tutaj akurat, prawda, kawałek drzewa i bielik jako ta właśnie kropka nad i. Dzisiaj spojrzałem na te nasze filmy na szerokim kadrze i się okazało, że minęło 16 lat od pierwszego filmu. Szmat czasu i nie szmat czasu, prawda? No dużo, niedużo. 16 lat. Co się zmieniło? Czy coś się zmieniło? Wydaje mi się, że się nie zmieniło zbyt wiele. Oprócz jakoś tam wiadomo, że sporej części doświadczeń, bo po drodze wydarzyły się niesamowite dla mnie rzeczy. Jeśli chodzi o światopogląd, czy wrażliwość pewną, czy samą chęć tworzenia, czy nawet konieczność, ja bym nawet powiedział konieczność, bo to nie jest kwestia tego, czy ja chcę, czy ja nie chcę. Ona się nie zmieniła. Jest przymus tworzenia. Przymus wewnętrzny oczywiście, ten przymus, który daje mi też ogromną radość i frajdę, bo bez tego by to jakby nie funkcjonowało.